I witam, witam, już wracamy po przerwie.
Czekaj, ja jeszcze na chwilę muszę ZW.
O, dobra. Ale wracamy po przerwie już.
Ja się schowam w krzaku i ZW na chwilę.
Chwilowej. Okej, okej. Co to jakiś słabiaczek jest? Co to jest? A, leczymy się. O kurczę, znaleźli go. Ja będę musiał się schować na razie, bo będzie się zaraz niefajnie działo. Pójdziemy na stację. Idziemy, idziemy na stację. Idziemy, idziemy na stację. Laga, laga. Ty, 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 ty. Rewolwer. Jakiś, co to jest? Nie wiem nawet. Jakieś tego gówno. Tego bagno. No jala. Jala, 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 kurde. A trzeba się leczyć jeszcze. Mam jakąś skrzyneczkę. Albo zniszczymy to. Heal, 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 heal. Dobra, wpiszę sobie i jedziemy. I jedziemy. Dobra. Tam się ktoś strzela. No tutaj tego. Dobra, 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 dobra. Czy pierwszy zaraz tylko piknie typek. Okej. Okay. No co za pedałka. Nie wiem, co to jest, spoceniec jakiś.
Już jestem. Co się dzieje?
Zabili mnie. Nie wiem, co to jest za typek jakiś.
Ile cię będzie trwał odcinek?
Nie wiem, zobaczymy.
Później się pewnie coś pojawi z Clash Royale.
Nie wiem, nie wiem. Nie obiecuję tego.
Jezu, nic nie ma.
Przeżyj, bo ja zginąłem.
Ja na luzie. Co to jest? Jakiś... Kurwa. Typek.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Co za pedofil, no.
Trzymaj, trzymaj. Dobra, ja stąd lecę chyba jak najdalej, prawda?
Ty... Co za... Jezu.
Dobra, to i tak będzie mecz na zero raczej. My już tutaj żadnych punktów to no i tak no nie zrobimy.
No o, już, już. Chill out, chill out, chill out. No napierdalam z każdej strony.
No właśnie mnie też już dojeżdżają.
No, chłop mnie trafił, snajpa. <sighs> Przeżyj. O, Jezu. Dobra, lecimy w tą stronę teraz. Bo się nie da przeżyć tu nigdzie. O, skrzynka jakaś. Dawaj to. Aha.
Ja zginąłem. Ja nic nie mam.
To się chciałem. Dobra. Walę beczki. O, tą skrzyneczkę wrócę to tutaj tego. Itemki zdobyć jakieś. Co jest? Ej, patrz to! Ja mam legendarne itemy.
Te egzotyczne.
Egzotyczne, no. Same 5.
Ile tych itemów? 5?
No.
Mogę coś wziąć?
No. Mogę dać ci P90.
O, AWP dostałem.
No to jest gówno. Nie mogę tego wyrzucić. O, to jest fajny karabin.
O, legendary chest. A to nawet chyba to zlutowane nie jest.
No.
Gabi chce się zamienić pompą, czy nie raczej? Taka tutaj leży.
Nie.
Ej, no nie biorę, to jest tragiczna pompa.
No, słabiak. Słabek, słabek. O, trzeba będzie zmontować odcineczek. Jeszcze.
Długo ci to zajmie?
Nie wiem, zobaczę.
A no to po prostu nie wiem, później go ten zmontuję, jeszcze teraz pogramy na razie.
No to. Nie wiem, jeszcze jedną gierkę zobaczymy, zagramy. Skończymy chyba odcineczek i będzie to normalnie szło.
Dzisiaj się na pewno pojawi odcinek, ale w jakich godzinach tego jeszcze nie wiemy.
Może dwa.
Może dwa, może trzy. Dojeżdżam.
Kogo? Zabijesz kogoś?
O kurczę, dwóch na mnie, dwóch, nie, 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 nie.
Czy nie idę do ciebie?
Nie. Ja już jestem i tak u ciebie.
Dobra. Aha. Teraz to ja rozdaję karty Baby Bambi Delay. Uuu. Wolno.
Legendary chest?
Ja mam leczenie na sobie.
O, ja. Jest, nie mam maców w ogóle.
No ja mam tak średnio. A mogę się dropnąć.
Okej.
50. Teraz. A i oczywiście bym zapomniał. Oczywiście lajki, łapeczki w górę, subskryb, komentarz jakiś fajny. Może w przyszłości ktoś rozwinie jakieś giveawaye, co na ty na to?
No jest to bardzo dobry pomysł.
No i może go zrealizujemy.
Tylko potrzebujemy trochę oglądalności.
No.
Wiesz co, wydaje mi się, że... O, tam jest dropik.
No, można by było chapnąć sobie.
O, nawet dwa na mnie.
No to dobra.
O, nawet trzy.
Ale gówno.
U mnie też gówno. Najgorszy SMK. Kolejne. Kolejne gówno, bo gromowa i P90.
O to. Na mnie jeden jakiś borowiczek.
Ale jakiś słaby, czy...
Nie wiem. On na chacie u mnie siedzi.
Przyjść tam, no do ciebie?
No możesz.
Ale serio on to jest? Na tym domku?
No, kroki ciągle. Zabierz go?
Dead.
Brawo. Tutaj jeszcze jeden jest. O tam. Dostałem snajpę jakąś.
To zaraz ja się szybko uleczę. Ej, co jest z tym pingiem? Problemy z pingiem, 52 pingu.
No dostałem snajpę, no. Co to za gówno jest? Chodź do mnie.
A, już przyleciał do mnie. Aha. To jakiś spoceniec jest.
Tak?
Chyba no. Skull Trooper fioletowy. No i będzie słabo, ja itemów nie mam. Ja stąd lota walę.
No nie, nie idź tutaj, bo to jest tyle osób.
No i na mnie już. Kolejny typek, no. Ty kurwa.
Idę ci pomóc, idę ci pomóc.
Zabij go, on ma 0, 0, ma 0, ma, ładuj go. Brawo, plecy, plecy, plecy. No i mnie zaspamił. Jak ta pedofilka. No i ten jeszcze od tyłu. Przeżyj, proszę cię. 7 sekund. Lecieć do ciebie? Spróbować?
No, możesz.
Dobra. To ja.
Tutaj jest ten lucik z ciebie, tamten.
Kurde, HP mi zbiło. Jezu.
Ty masz tego biga. Pompę, wszystko masz tutaj. O Jezu!
Dawaj.
Dobry lucik tutaj.
Masz ammo do pompy?
No mam.
Dropię mi. Troszeczkę. Okej. Ja mam 3 leczenia.
Tam są te splasze, użyj.
Ja mam.
Ja mam dwa.
Też mam 2. Mogę ci dropnąć.
Ziomek! Tutaj jest.
RPG leci.
Uważaj, dwóch.
Kurwa, RPG. Sfel.
Dostał. 1 minus 50.
Tu jest!
Co?
Obróciło mi tak myszkę jakby.
Aha, dojechał mnie i mi się nad kroki. No nie pokazały.
No co za pedofil, no.
Nie wiem po co ja wychylałem, no AWP dostałem, Boże.
To jest kolejny. What's good? Co tu się dzieje?
Się wie, bo do strefy debil. Ja lagę bokiem.
Dasz radę do mnie dojść?
Nie.
Spróbuj, spróbuj, spróbuj. Spróbuj.
Ja mam typa na sobie.
10, 8, 6, no dobra.
Jestem, jestem. No co za pedofil, no.
Shockwave.
No, <laughs> Jezu. Co za szmata to jest.